No siemano, jesteśmy już bardzo blisko aktualizacji 3.1. Wraz z tą aktualizacją dostajemy oczywiście też nowe banery, na których dostajemy dwie nowe postacie. Jest to oczywiście Aemeath i Luke, którzy oboje będą main DPS-ami. Jednak wraz z nimi dostajemy też naprawdę sporo bardzo dobrych rerunów i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam powiedzieć dokładnie, co myślę o tych postaciach i czy jest warto po nie pulować, gdyż uwierzcie mi, że naprawdę jest warto. W filmie też mniej więcej opiszę ich rolę i to, co robią na polu bitwy, tak żebyście wiedzieli i mieli takie ogólne pojęcie, co dokładnie te postacie miałyby na waszym koncie zmienić. Więc jeśli jesteście ciekawi tego wszystkiego, co właśnie powiedziałem, zapraszam was na materiał. Jeśli jesteście zainteresowani kontentem z Wuthering Waves albo innych podobnych tego typu gier gaczy, serdecznie zapraszam was na moje transmisje na Kicku bądź na Twitchu, do których link znajdziecie w opisie. W pierwszej połowie aktualizacji będziemy mieli Aemeath, czyli nowego main DPS-a, która będzie żywiołu Fusion i będzie ona używała Sworda. Aemeath będzie najlepszym main DPS-em w grze, bez żadnych dwóch zdań. Prawda jest taka, że jej DPS będzie najwyższy w grze i w najlepszym teamie, jaki będziemy mogli w niej złożyć, będzie ona zadawała po prostu największe obrażenia ze wszystkich postaci, jakie mamy w tym momencie w grze. Jednak to idzie za swoją ceną, czyli jej teamu, bowiem jej teamem będzie team w 100% premium, czyli będzie ona potrzebowała Lynae i będzie potrzebowała Mornie. Jednak to nie jest też wszystko, co chciałem przekazać. Aemeath będzie pierwszym main DPS-em, w ogóle pierwszą postacią w grze, która będzie używała nowego debuffa, czyli Fusion Burst. Z tego też względu Aemeath będzie działał bardzo dobrze z taką Chisą, którą będziemy mieli na banerze w 3.1. Do tego sam fakt tego, że będzie używała tego Fusion Bursta, sprawi, że prawdopodobnie w przyszłości ukaże się nam postać, która będzie ten negative status będzie buffować. Nie wiem jednak na ten moment dokładnie, która z tych postaci będzie to buffowała, jednak może być tak, że Aemeath dostanie jeszcze swój jeszcze lepszy team w stosunku do tego, który ma teraz. Chociaż to już jest totalne gdybanie, tego pewny nikt nie jest, także ja bym tutaj za pewnik tego nie brał. Jeśli chodzi o sam gameplay Aemeath i to, jak się ją buduje i to, co się na niej ubiera, wszystko to opowiem wam oczywiście w poradniku do Aemeath, który ukaże się już pewnie niedługo. Jeśli chodzi o najlepsze teamy Aemeath, no to tak jak wam mówiłem, będzie to niestety team z Lynae i z Mornie. Sprawa jest taka, że Mornie i Lynae po prostu będą idealnie działały właśnie z Rapture, właśnie z Aemeath, więc te teamy nowe z naszego Lahai-Roi będą się idealnie zazębiały tylko i wyłącznie, jeśli będziemy mieli pełny skład. Jednak to nie znaczy też, że nie da się jej zagrać z nikim innym i tylko i wyłącznie z Lynae i Mornie będzie ona zadawała jakiekolwiek obrażenia. Prawda też jest taka, że jeśli weźmiemy jakąkolwiek postać buffującą nam Liberation albo Fusion, to będzie ona działała całkiem dobrze. W teamie na przykład z Lynae i Shorekeeper można też ją zagrać, można zagrać ją w teamie Changli i Lupy, Branta i Lupy załóżmy, ewentualnie jakiejkolwiek innej postaci buffującej nam Liberation i jakiegoś supporta. Oczywiście jej performance będzie dużo gorszy, jednak da się to zagrać i wciąż będzie zadawała naprawdę sporo obrażenia. Tak więc teraz już wiecie, czy chcecie pulować Aemeath, czy nie. Przejdźmy w takim razie teraz do reruna pierwszego, czyli będzie to Lupa. Lupa, jak już wiemy, jest dosyć uniwersalną postacią, jeśli chodzi o teamy pod Fusion. Ale jeśli chodzi o zupełnie jakieś inne teamy, no to uniwersalności u niej tutaj nie widać. Tego jeszcze Lupa jest o tyle ograniczającą postacią, że w teamie, jeśli chcemy na przykład wykorzystać pełny potencjał Lupy, Musimy mieć 3 postacie pod Fusion i nie ma możliwości wybrać jakiejkolwiek innej postaci, gdyż jej buffy będą bardzo ograniczone. Jednak w tym momencie mamy na tyle dużo postaci pod Fusion, które będą zdawały sporo obrażeń, że Lupa naprawdę przyda się w przyszłości. Taki Brand bardzo zyskuje z Lupą, Changli bardzo zyskuje z Lupą, ogólnie team pod Mono Fusion, czyli Changli, Brand, Lupa jest jednym z najmocniejszych teamów w grze, więc naprawdę może się wam to przydać. Do tego mamy jeszcze teraz Galbrenę, która bardzo będzie zyskiwała z Lupą, prawdopodobnie Aemeath też będzie bardzo zyskiwała z Lupą, więc Lupa naprawdę może wam się w przyszłości przydać. Jednak jeśli na ten moment nie macie teamów pod Fusion, ewentualnie macie main DPS-ów, które mogą zbenefitować z Lupy, no to ja bym jej nie polecał. Nie będzie to bardzo uniwersalny support i będzie ona tylko i wyłącznie do określonych przypadków, jednak na pewno nie jest tak ukierunkowana jak kolejna nasza postać na banerach, czyli właśnie Chisa. Chisa bowiem, moi drodzy, jest to postać, która jest ukierunkowana tylko i wyłącznie pod teamy z negative statusami. Do tego jeszcze sam fakt tego, że na przykład jakiś team jest pod negative statusy, niekoniecznie znaczy, że Chisa będzie najlepszym supportem pod dany team, także Chisa będzie tak naprawdę tylko i wyłącznie pod niektóre określone teamy i tylko w niektórych określonych przypadkach. Ogólnie jak Chisa wychodziła, to wszyscy mówili, że będzie to bis dla naszej karty T. No i taka jest prawda, jeśli mamy Chisę z jej bronią, no to jest ona około 8% lepsza niż team z Aero Roverem. Jednak w sytuacji jak nie mamy broni Chisy, no to w takim razie jest gorsza już od Aero Rovera. Do tego jeszcze dużo ludzi też mówiło na przykład, że będzie to bis do Zani, co się okazało totalną nieprawdą, gdyż Spectro Rover okazuje się wciąż być lepszy niż Chisa. Chisa, moi drodzy, będzie takim bardziej zastępnikiem, taką postacią, którą można wcisnąć zamiast jakiejś innej postaci. No bo w sytuacji na przykład jeśli chcemy użyć sobie Havoc Rovera na boku Towera, no to wtedy nie musimy używać naszego Rovera do karty T, tylko możemy wziąć sobie właśnie Chisę i Rovera użyć na bok Towera jako main DPS-a. Ewentualnie na przykład takiej Zani tak samo. Zani możemy sobie zagrać z Chisą, a jakiś inną Verinę na przykład wziąć na bok Towera, czy tam Czorkę, po to, żeby łatwiej nam było zbić tego Towera. Jednak nie będzie ona tak naprawdę w 100% bisem do tych teamów, no i nie będzie ona taką postacią, która będzie jakąś dużą rolę w nich spełniała. No i tak naprawdę to są tylko te dwa teamy, do których Chisa tak naprawdę bardzo dobrze pasuje. Do tego jeszcze teraz dojdzie team z Aemeath, w którym i tak nie będzie ona pełniła tych pierwszych skrzypiec i nie będzie ona najlepszą postacią do Aemeath, przynajmniej na ten moment. Dlatego według mnie Chisa nie jest postacią jakoś super wartą pulowania. Ja bym powiedział bardziej, że jeśli jesteście jej jakoś super fanem, no to wtedy musicie dopulować jej team, żeby jakąkolwiek rolę mogła na waszym koncie spełniać. Jednak jeśli na przykład nie macie ani Zani, nie macie karty T i nie macie zamiar lecieć po Aemeath, to Chisa na waszym koncie będzie się tak naprawdę tylko i wyłącznie kurzyła i nie będzie mogła spełniać żadnej roli niestety. No chyba że dopulujecie jej S3, no i będziecie chcieli ją grać jako main DPS-a, no to może, ale to nie jest w ogóle opłacalne. W takim razie omówiliśmy już o postaciach, które będą w pierwszej połowie 3.1, teraz powiedzmy coś o postaciach, które będą w drugiej połowie 3.1, gdyż tam wcale nie jest tak nudno.
Moi drodzy, bowiem dostajemy też nowego main DPS-a faceta i będzie to oczywiście Luuk Herssen. No i tak, Kuro zdecydowało się zrobić z faceta main DPS-a. W końcu, po takim długim czasie dostajemy faceta, który faktycznie jest main DPS-em. Luuk Herssen używa oczywiście gauntletów i jest z żywiołu Spectro. No i jeśli mam być z wami szczery, moi drodzy, no to faktycznie Luuk naprawdę dojeżdża. Jego DPS jest naprawdę na ogromnym poziomie, no i jeśli mamy Lyney i Mornie do jego teamu, bo tak, aktualnie Lyney będzie najlepszym sub DPS-em, no bo nie ma takiego dedykowanego supporta do Luka, więc Lyney w teamie z Mornie, tym bardziej, że on też będzie używał tych nowych mechanik, które weszły razem z Lahai-Roi, więc ten team będzie dla niego bisem. No i jeśli mam być szczery, jego obrażenia są naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie i dorównują nawet takiej Cartethyii. Oczywiście no nie będzie to poziom naszej Aemeath, bo Aemeath jest jednak postacią, która no lorowo jest dosyć istotna, więc ona będzie pełniła taką główną rolę, jeśli chodzi o main DPS-y w WoWie, tak samo jak do tej pory była to Cartethyia, teraz to będzie Aemeath. Luuk w takim razie no dojeżdżać do niej nawet nie może. Ale tak jak mówiłem, Luuk jeszcze swojego pełni potencjału nie pokazał, ze względu, że nie ma swojego dedykowanego sub DPS-a, który prawdopodobnie będzie mógł aktywować jego pełnię potencjału. Jednak na ten moment jego teamy free to play, takie bardziej free to playowe typu na przykład mamy 4 stara zamiast 5 star jako sub DPS-a, no to te teamy trochę lepiej nawet wychodzą niż teamy free to playowe dla Aemeath. Także jeśli chodzi o Luka, wydaje mi się, że to jest postać dla tych, którzy nie lubią pulować po postacie oprócz main DPS-a. Luuk będzie radził sobie naprawdę bardzo dobrze, no i z tego, co widać na jego chartsach, będzie on naprawdę sporo bił. Do tego, tak jak już mówiłem, mamy bardzo spory potencjał na to, że jeśli wejdzie do niego sub DPS, to będzie on naprawdę drugim najlepszym main DPS-em w grze, jak nie pierwszym, nie wiadomo, co Kuro stwierdzi, że zrobi. Także Luuk naprawdę spory potencjał ma, do tego animacje jego są naprawdę przepiękne i nie jest tak bardzo przesadzone to wszystko jak Aemeath. Dodając do tego, że jego free-to-playowe opcje są naprawdę też bardzo fajne, bo taka Sanhua działa z nim naprawdę świetnie, daje to całokształt postaci, która ma bardzo duży potencjał, żeby trochę w tej WW zamieszać. Tym bardziej, że jest to facet, więc ja na pewno się po niego skuszę. Także jeśli szukaliście main DPS-a, który będzie trochę bardziej, powiedzmy, że free to play niż Aemeath, no nie wiem, jak to powiedzieć, no Aemeath w sumie też nie jest wcale taka słaba, jeśli chodzi o te teamki, które nie mają super sub DPS-ów i supportów, ale Luuk w tym momencie wychodzi troszkę lepiej pod tym względem. Także przejdźmy teraz do drugiej postaci, którą jest to Galbrena. No i Galbrena, jak już wszyscy wiemy, jest to Fusion Main DPS, która używa pistoletów. Galbrena jest to postać, która jednak bez takiego potężnego sub DPS-a nie będzie radziła sobie tak super. Wiem o tym, że dużo ludzi mówi o tym, że w teamie z Mortefim i z Lupą działa ona naprawdę bardzo dobrze i faktycznie DPS-y na wykresach mówią naprawdę, że jest bardzo mocnym DPS-em w takim zestawieniu teamowym. Jednak ja, patrząc na moje doświadczenie, na to, jak grałem na różnych kontach i gdzie były teamki z Mortefim albo były teamki z Ciojanem, to Galbrena z Ciojanem wypadała zawsze dużo lepiej niż z Mortefim. Team z Mortefim po pierwsze jest bardzo ciężki do zagrania, no bo musimy mieć troszkę inną rotację, żeby pełnię potencjału Galbreny wyciągnąć. Do tego jeszcze Mortefi ładuje się dosyć wolno, do tego jeszcze też bije trochę mniej obrażeń, bo z reguły nie jest zbudowany. Także ja bym tutaj, jeśli chodzi o Galbrenę, polecał jednak zaopatrzyć się w Ciojana. Oczywiście jeśli w momencie Ciojana nie macie, no to możecie ją zdobyć, ale tylko i wyłącznie, według mnie tylko i wyłącznie, jeśli faktycznie Ciojana też chcecie zdobyć. Sama Galbrena jest ok, Ale jeśli naprawdę nie macie do niej premium teamy, no to będzie ona dosyć underwhelming. W żadnym wypadku też nie mówię, że jest słaba, no bo nie jest słaba, ale będzie underwhelming, bo nie będzie zadawała tyle obrażeń, ile byśmy sobie wyobrażali. Jeśli jednak macie pełny do niej team, albo chcecie mieć do niej pełny team, no to na pewno nie będziecie żałować. Jest to postać, która mega wybacza błędy, jest to postać oczywiście z pistoletem, więc jej combat jest bardzo prosty. No i zadaje co jak co w pełnym teamie ogromne obrażenia. Towerek to robi bez problemu, wszystko robi bez problemu, Wiłę też czyści bez problemu, bo zadaje ogromne obrażenia, do tego bije ogromnym AOE. Także jeśli potrzebujecie main DPS-a, który będzie wam robił tak naprawdę wszystko, to Galbrena jest tą postacią. Także moi drodzy, to wszystko, jeśli chodzi o nowe postacie i te stare postacie w Wuthering Waves w patchu 3.1. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co myślicie o tych nowych postaciach i czy będziecie jakąś postać tą nową, ewentualnie tą z rerunów pulować. Ja na pewno będę próbował starać się wziąć Luka, Aemath raczej odpuszczam, bo tutaj nie bardzo mnie takie kolorowe dziewczynki interesują. Ja bym tutaj chciał trochę się takim męskim mężczyzną pobić w końcu w tej gierce, bo dawno już takiego main DPS-a, no w sumie to nigdy nie było takiego main DPS-a, w sumie Jiyan był takim pierwszym main DPS-em facetem i później no Xiangli Yao to już było trochę inaczej, bo on był darmowy, a później mieliśmy już same sub DPS-y, no i Qiuyuan praktycznie nic nie bił. Także koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tych postaciach. Jeśli chcecie porozmawiać na żywo też a propos tych postaci, serdecznie was zapraszam na moje transmisje, do których linki macie w opisie. Zapraszam też na mojego Discorda, gdzie możecie na przykład sobie wstawić zdjęcia, jeśli pulowaliście jakąś postać i dostaliście na jakimś super niskim pity. Także link też macie do tego w opisie. Ja się w takim razie z wami żegnam, no i co? No i siemano!